Cześć, witam Was na moim kanale ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na dość ważny film i będzie troszeczkę on poważny. Odniosę się w nim do niektórych stwierdzeń, które na pewno usłyszeliście nieraz od swoich bliskich lub dalekich znajomych, rodzin itd., itd. Zachęcam Was również do przeczytania książki, na której też opierałam się w dzisiejszym filmie. Jest to książka Jak zrozumieć małe dziecko wydawnictwa Natuli. Podlinkuję Wam tą książkę na dole. Uważam, że ona jest naprawdę bardzo ważna, ważniejsza niż 1000 innych zabawek, rzeczy, które moglibyście kupić swojemu dziecku, to książka ta jest naprawdę bardzo, bardzo istotna i polecam ją każdemu rodzicowi. Nawet nie sądziłam, że tak bardzo, tak bardzo mi się przyda i zrobi na mnie takie wrażenie i właśnie ona zainspirowała mnie do dzisiejszego filmu. Także dzisiaj odniosę się właśnie do różnych rzeczy, które na pewno nieraz usłyszeliście od swoich bliskich. Pierwszą taką rzeczą jest twierdzenie typu: nie noś, nie przytulaj, nie kołysz, bo się przyzwyczai. Naprawdę, ale żeby nie było, ja też to usłyszałam. Słuchajcie, u takiego noworodka, czy u niemowlaka, tak? Mówimy tutaj o noworodku i niemowlaku. Dla niego kontakt fizyczny jest jedyną rzeczą, która daje mu tak naprawdę spokój i ukojenie. Był w waszym brzuszku przez 9 miesięcy i nagle jest na tym świecie, odczuwa hałasy, inne ma bodźce, światło, dźwięk, zapach, otwarta przestrzeń, gdzie tam było ciasno, ciepło, cicho, wiadomo, jakieś tam dźwięki się, jakieś szumy słyszał i tak dalej, ale to nie jest to, co dzieje się po przyjściu na świat. Nagle musi oddychać, nagle funkcjonuje, nagle ktoś go dotyka, wiecie, dla niego wszystko jest zupełnie nowe. I takie stwierdzenie po prostu dobija mnie totalnie, bo kontakt fizyczny i ta bliskość jest absolutnie super ważnym elementem w rozwoju noworodka. To właśnie dzięki dotykowi, dzięki tej bliskości, dzięki tej fizyczności dziecko takie maleńkie nabywa takiego poczucia bezpieczeństwa, po prostu czuje się bezpieczniej. I właśnie często też słyszy się, że maleństwo, że dziecko płacze, bo tobą manipuluje, a ty od razu podnosisz i wiecie, i takie rzeczy. Więc wyjaśnimy to sobie raz, a dobrze, że niemowlę nie manipuluje. Niemowlę nie ma czegoś takiego w głowie, co my mamy dorośli, że potrafimy być złośliwi, że wymusimy na kogoś płaczem. Nie mówimy tutaj o dzieciach, które są w wieku, nie chcę tutaj, wiecie, generalizować, dobra, nie będę generalizować, po prostu skupmy się na niemowlakach, na noworodkach. Takie bobasy nie manipulują. Jeśli płaczą, to jest dla nich komunikat. W jaki inny sposób mają ci zakomunikować, że jest im zimno, jest im źle, boli ich brzuch, jest im niewygodnie, chcą się przytulić, a może chcą iść do łóżeczka, a może chcą spać, a może odczuwają tyle emocji, że w ogóle nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. Więc nie ma czegoś takiego, że noworodek tobą manipuluje.
I nie reaguj, bo go nauczysz, bo lecisz do niego, kiedy on płacze. To jest komunikat, który zasługuje na reakcję. Lili na samym początku oczywiście też od razu płakała, jak to każdy noworodek, gdy było jej źle. Natomiast teraz, jeśli ona nauczyła się tego, że my reagowaliśmy od samego początku na każdy jej płacz, w każdej sekundzie, to w tym momencie u niej na samym początku zaczyna się grymaszenie. Ona nigdy nie budzi się z płaczem, ona nigdy nie krzyczy nie wiadomo o co. Zawsze najpierw zaczyna się jakieś albo wiecie, zaczyna się wiercić. Już jest tak spokojna, wie, że zaraz jej mama pomoże, czy tata, i zupełnie nie ma potrzeby, żeby się martwić. I kolejne rzeczy, które zawsze mnie bardzo bolą, to teksty typu naucz dziecko, musisz nauczyć dziecko. Tego, tego, zasypiania samemu, nie wiadomo czego jeszcze. Jest to bardzo krzywdzące i jednocześnie zapisałam sobie taki cytat, który bardzo mnie urzekł, zabolał, wzruszył. Skoro nikt nie reaguje na moje potrzeby, to znaczy, że wcale mnie nie ma. I to tak jak mówiłam, nie działa, że jeśli dziecko wysyła komunikat płacząc, a my na niego nie reagujemy, to dla dziecka znaczy, że mnie nie ma. Nikt nie reaguje na moje wołanie o pomoc, o to, żeby ktoś mnie wziął, żeby ktoś mnie zajął się mną. I tutaj chodzi o takie rzeczy, tak jak mówiłam, typu potrzebuję przytulenia, potrzebuję jedzenia, karmienia na żądanie. Pamiętajcie, że nie ma czegoś takiego, że karmimy co 3 godziny, tylko karmimy, kiedy dziecko chce, kiedy dziecko jest głodne. I to jest właśnie reagowanie na potrzeby i zaspokajanie jego potrzeb. I czasem się wydaje, mi też tak się wydawało, że wiecie, karmię cały czas, niby dziecko teoretycznie jest głodnie co 3 godziny. Ja nigdy nie chciałam i nigdy, nigdy bym tego nie zrobiła, żebym Lili nie dała jeść, chociażbym widziała, że chce. Karmimy na żądanie, nie co 3 godziny. I nawet jeśli wydaje się, tak jak mi się wydawało, że Lili je tak naprawdę cały czas i Boże, może już jej nie dam, bo przecież przed chwilą jadła, ale to tak nie działa, bo dziecko takie malutkie często przy piersi zasypia, possie sobie 3 razy, przestanie, znowu chce. I to nie tylko chodzi o pierś, ale tak samo o butelkę. Dziecko takie maleńkie potrzebuje tej bliskości, tej fizyczności, tego przytulenia, więc jeśli Bobas zasypia Wam na piersi albo zasypia przy tej butelce, to dobrze jest go nie od razu nie odkładać do łóżeczka, bo wtedy często jest o, najadł się i wszystko ma dobrze, odkładam do łóżeczka i płacze. On wcale nie chce być w tym łóżeczku, on chce zasnąć Wam na rękach, na ramionach, na klatce piersiowej, jak Lili przez pierwsze 1,5 miesiąca. Potrzebuje czuć tą bliskość, tą więź, to Wasze ciepło. I kolejna rzecz, którą samą słyszałam dość często, jest to to, że wyśpisz się za rok, że teraz się nie wyśpisz przy noworodku, teraz koniec spania i tak dalej. Wiadomo, każdy noworodek jest inny, każdy inaczej śpi, niektóry można powiedzieć, że wie, co to jest dzień i noc, a niektóry nie wie, ma wszystko rozregulowane, ale noworodek nie zna się na zegarku. Noworodek nie wie, co to jest pora spania, noworodek nie wie, co to jest noc, co to jest dzień i o co chodzi. I pamiętajcie, że to też, jeśli noworodek się wybudza, to nigdy nie robi tego po pierwsze złośliwie, Jakby potrafił, to by spał tyle, żeby się wyspać, tylko widocznie coś go wybudza. I pamiętajcie też, że nasz sen dorosłych ludzi też nie jest ciągły. My też mamy różne fazy snu. Mamy głęboki sen, mamy troszeczkę płytszy, jesteśmy w stanie się wybudzić, bo jest nam zimno, bo coś nam się śniło, bo nam się chce pić, bo musimy wstać, musimy iść do łazienki. Taki noworodek też ma swoje potrzeby. Wybudza się, bo nie wiem, jest głodny, zrobiło mu się zimno, odkryła się kołdra, bo przykrył się... Kołdra. Nie mamy kołdry. Nie wiem, co się wydarzyło, że jest mu coś nie tak. Nie robi tego złośliwie, żeby was co chwilę wołać, tylko ewidentnie jest mu coś źle. A noworodek nie wie, co to jest sen, tak jak już mówiłam. Nie wie, co to jest noc i co to jest sen, że przychodzi jakieś zmęczenie, także może troszeczkę panikować, bać się. I czasem tego też się nauczyłam właśnie z mijającym czasem, że Lili potrafiła się wybudzać, a ja wtedy, wiecie, nosiłam ją, tuliłam, ona płakała i nie wiedziałam, o co chodzi na samym początku. Teraz już wiem, że jeśli ona śpi i wybudza się i jest najedzona, nakarmiona i wszystko, ona po prostu chce znowu zasnąć, ale nie wie jak. I to jest właśnie to, że noworodki nie wiedzą czasem, jak zasnąć. Czasem płaczą dlatego, że chcą, żebyś pomogła mu zasnąć. I może się tak wydawać, że zrobiłam przecież wszystko, nakarmiłam, przebrałam, wytuliłam i tak dalej. Ale to nie jest tak, że noworodek tak po prostu sobie zaśnie, tylko ma z tym problem i to należy zrozumieć. I też nastawmy się na to, że noworodek nie śpi ciągle tyle godzin, ile byśmy chcieli i tak dalej. To wstawanie w nocy jest zupełnie normalne. Ja na przykład jestem bardzo wyrozumiała i też świadoma tego, że Lili sen jest zupełnie inny i nie mogę mieć do niej pretensji o to, że ona się budzi co 2 godziny, co 3 albo co 4. Decydując się na dziecko i będąc świadomym rodzicem, wiem, że to dziecko będzie się budzić. I ja jestem też taką osobą, która jest z reguły zadowolona i szczęśliwa i mi zupełnie nie przeszkadza to, że ja do niej wstaję, że ją karmię. To jest wręcz dla mnie taki czas, który jest fajny, który wiem, że więcej czasu na nią się mogę popatrzeć, mogę ją więcej razy przytulić, pocałować, wytulić. Korzystam z tego, bo ile to będzie trwało? Przecież nie 18 lat. Więc też niektórzy mi tam zarzucali gdzieś, że o, bo Jezu, nawet nie wiem, co to było, ale to, że jestem taka zadowolona, a przecież do dziecka się wstaje, coś tam, coś tam. No nie każdego to boli. Jeśli też jest świadoma tego, że te pobudki, wybudzanie i niespanie jest normalne. I kolejny tekst, który na pewno nieraz, tak myślę, że usłyszycie, typu daj się wypłakać. Już wspominałam o tym, że nie ma czegoś takiego, że dziecko musi się wypłakać, Jezus. Reagujemy na dziecka, na płacz niemowlaka od razu. I dlaczego niemowlę, które płacze, sygnalizuje nam coś? A też ostatnio czytałam właśnie takie badania, w których wykazano, że noworodek, który płacze, tak samo jak my płaczemy, tak? Bo coś się wydarzyło, stresujemy się wtedy. Jest coś takiego jak kortyzol. Kortyzol to jest hormon stresu, który wrośnie wraz ze stresem. I noworodek, który cały czas płacze, który nie ma ukojenia i tego, wiecie, nie uczy się uspokajania na przykład przytuleniem, choćby miał płakać 10 minut i się pomału wyciszać, A jeśli tego nie ma i ten hormon stresu cały czas rośnie, to nie jest tak, że on w końcu zniknie. Nawet jeśli nam się wydaje, że my odłożymy do łóżeczka, wyjdziemy na 2 minuty albo na pół minuty i wrócimy, wyjdziemy, wrócimy, dziecko w końcu padnie i my się cieszymy, że dziecko padło, Jezus, zasnęło samo. Nie zasnęło samo, tylko po prostu się wykończyło. Po prostu się tak zmęczyło, że zasnęło. I to wcale nie jest żaden sukces, bo to nie jest tak, że teraz ten hormon stresu się wyciszy nagle, bo dziecko zasnęło. Nie, po prostu się wykończyło, po prostu było wykańczone z myślą taką, wiecie, ja tak myślę, że dziecko, dla mnie to jest coś takiego właśnie, że nikt na mnie nie zareagował, było już wykończone, więc po prostu padło. I nie jest to żadna droga, bo dziecko płaczące tak mocno, które na przykład nie może zasnąć, tylko przy sposobie przytulenia, całowania, głaskania, dania mu poczucia bezpieczeństwa, jest w stanie nauczyć się w przyszłości uspokajać, bycia spokojnym i przede wszystkim tego, że ten hormon stresu kortyzol cały czas się wycisza, spada, uspokaja. A wiadomo, jeśli takiego niemowlaczka my uczymy tego, że ma się wypłakać, uspokoić samo, bo on nam wymusza i tak dalej, niech płacze, niech płacze, niech płacze, to cały czas ten hormon stresu kortyzol jest bardzo, bardzo wysoko. A wszyscy wiemy, jak stres potrafi nas wykończyć i to również wprowadza rzeczy, które gdzieś tam w przyszłości się mogą wydarzyć. Pierwszą rzeczą jest na przykład obniżenie odporności. To jest po prostu od razu, tak? Jak jesteśmy permanentnie zmęczeni, zestresowani i wszystko dzieje się źle, częściej chorujemy, spada nam odporność. Nie chcę mówić dalej o jakich różnych rzeczach mogą różne rzeczy się wydarzyć, musicie o tym sobie poczytać. I jeszcze jeden tekst, czyli dziecko wejdzie Ci na głowę, niemowlę wejdzie Ci na głowę, bo Ty reagujesz. Nie wiem, dlaczego niektórzy rodzice sobie myślą, że rodzic i dziecko to jest jakaś rywalizacja, kto pierwszy, wiecie, 1-0. Tak, 1-0 dla mnie, bo uspałam na siłę. 1-0 dla dziecka, bo coś tam wywalczyło na mnie. Nie ma czegoś takiego jak rywalizacja pomiędzy rodzicem a noworodkiem. Noworodek ma swoje potrzeby, niemowlę również. To nie jest żadne pole bitwy. To my możemy mieć w głowie taką myśl, że masz wszystko i ono nam nie wymusza, ale naprawdę, uwierzcie mi, nie ma czegoś takiego, zresztą nie musicie mi wierzyć, wystarczy, że sięgniecie po tę książkę, po inną, po badania naukowe. Czytajcie, rozwijajcie się, jeśli nie wierzycie, jeśli nie wiecie, a się po prostu <laughs> dowiecie. I tak samo jest z tym bujaniem. Wiele osób mówi, żeby nie bujać, bo się przyzwyczai, ale akurat dziecko kołysane i bujane było w naszym brzuchu i po prostu dziecko to lubi. Ponadto z tego, co właśnie czytałam, to bujanie ma korzystny wpływ na układ przedsionkowy i to jest po prostu dla dziecka bardzo miłe i wygodne. I dlaczego mamy tego niemowlaczka nie bujać? Przecież ten niemowlę nie będzie chciało, żebyś do 3. roku życia go bujało. No nie sądzę, nie znam trzylatka, którego trzeba bujać, którego najwyżej trzeba przytulić, a nawet jeśli by trzeba było go pobujać, to jestem pewna, że jeśli bujałaś go przez ten rok, czy tam ile był tym, ile potrzebował tego bujania, to zasypia o tak. Bo ja na początku też musiałam z Lili spać. Lili spała na mnie przez 1,5 miesiąca, żeby się wyciszyła, uspokoiła, czuła tą bliskość. Ona czuła, kiedy ja na przykład odchodzę.
I potrzebowała ze mną spać. A teraz już jest tak, że ja ją uśpię, co też troszeczkę trwa, ale wtedy już mogę sobie w spokoju wyjść i ona spokojnie sobie śpi, zasypia, nie muszę robić jakichś innych obrzydliwych rzeczy typu trening snu, czy jakieś rzeczy takie, żeby ona się przyzwyczajała spać samodzielnie, bo to jest noworodek, czemu ma spać samodzielnie? No, wydaje mi się, że świadomie większość z nas świadomie decyduje się na dziecko, a nawet jeśli nieświadomie, to mając dziecko, mając niemowlę, uczmy się tego, co jest dla tego dziecka dobre i róbmy to z myślą przede wszystkim o dziecku, żeby mu było dobrze, żeby zdrowy, bezpieczny człowiek, mały człowiek z niego wyrósł. Dobra, i to by było wszystko w tym filmie. Troszeczkę się nagadałam, sama się zdenerwowałam, bo jakoś zawsze te tematy mnie gdzieś tam bolą, jak słyszę, że gdzieś czytałam jakiś komentarz pod jakimś filmem na YouTubie, że moje dziecko ma 2 tygodnie i zasypia tylko na mnie, widzę, że tak to będzie wyglądało, co mam zrobić, żeby przestało. Słuchajcie, 2 tygodnie to jest naprawdę nic. Poczytajcie jeszcze sobie o czymś takim jak czwarty trymestr. Są to kolejne 3 miesiące, które tak naprawdę teoretycznie bobasek powinien być jeszcze w naszym brzuszku, ale z przyczyn fizycznych, przede wszystkim takim, że dziecko rośnie, nie byłoby w stanie już się narodzić. Dlatego jest już na świecie przez te 3 miesiące. Przez te 3 miesiące tak naprawdę trwa taki okres adaptacji, który oczywiście może trwać dłużej i po prostu tej bliskości potrzebuje. Nie zastanawiajcie się nad tym, że teraz mój noworodek śpi tylko na mnie albo tylko przy piersi, co mam zrobić, bo odkładam do łóżeczka, ma oczy jak 5 złotych i nie śpi. To jest noworodek, później to jest niemowlę, 5-miesięczne dziecko to też jest niemowlę, 10-miesięczne dziecko to też jest niemowlę, więc zadbajmy o to, żeby miało to bezpieczeństwo, bliskość, spokój, poczucie bezpieczeństwa, żeby się nie denerwowało, nie stresowało, nie płakało, to będzie Wam łatwiej w przyszłości później, kiedy będzie to już dziecko kilkuletnie. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że się czegoś ciekawego dowiedzieliście. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Pa, pa.